Panie pośle Suski, słucham. Panie pośle, głosowaliśmy już wniosek o przerwę. Pan też składał przysięgę. Tak, że będzie pan chronił porządku prawnego w Polsce. Dzisiaj on jest łamany są napady na media publiczne i pan jest obowiązany przerwać posiedzenie Sejmu. Nie, panie są, nie pośle. pośle. Wyjaśniłem, posłanki jakie kroki podjąłem w sprawie pan, posłanki Borowiak. Może pan mnie obrażać dowolnymi słowami, Jedyne panie pośle są, Suski. Nie rusza mnie to. Panie, do Jaruzelskiego już mnie pan porównał. Czekam, jak mnie pan znów porówna do Hitlera. Mógłby pan... Dziękuję bardzo. Proszę mi mówić, panie generale, albo panie Wojciechu, proszę zająć miejsce. Proszę zająć miejsce. Proszę opuścić mównicę. Panie pośle, Suski, proszę panie pośle Suski, proszę zająć miejsce na sali. Słyszałem to. Mówi pan to już czwarty raz. Dziękuję panu bardzo. Bardzo chętnie wysłucham pana i raz dziesiąty. Przyjąłem Pana oświadczenie do wiadomości. Jestem dyktatorem, jestem jaruzelskim i te wszystkie inne rzeczy, które już usłyszałem od Pana posła Suskiego, zmieszczą się w moim sercu. W...